Jak co roku w Urzędzie Gminy w Wojcieszkowie mamy uroczystość wręczenia nagród dla uczniów, którzy osiągnęli średnią powyżej pięć zero. Takich uczniów w tym roku szkolnym dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy mieliśmy czterdziestu sześciu. Ten rok jest bogatszy, proszę Państwa, jeszcze o uczniów, którzy zdobyli stypendia naukowe wójta gminy Wojcieszków, takich stypendystów, którzy w całym swoim kształceniu w szkole podstawowej osiągnęli średnią pięć, powyżej pięć jeden. Mieliśmy w tym roku sześciu. Dodatkowo, proszę Państwa, uroczystość została wzbogacona o uczniów, czterech uczniów, stypendystów stypendium marszałka w zakresie zajęć artystycznych, muzycznych, plastycznych i naukowych. Takich uczniów mieliśmy dziś, proszę Państwa, czterech. Każda z tych grup, która niesie za sobą ciężką pracę, bo ten uczeń, który osiąga średnią powyżej pięć zero, to jest naprawdę ciężka, solidna, bardzo często coroczna, wysoka średnia, ale to jest przede wszystkim ciężka praca. Ja mam nadzieję, że dzisiaj i ci uczniowie, i ich rodzice mają ogromną satysfakcję, przynajmniej w części satysfakcję, która udziela się również mi, jako wójtowi gminy Wojcieszków. Pomysł z uroczystym wręczeniem nagród pojawił się w tej kadencji cztery lata temu. Co roku jest wzbogacany o kolejne nowe akcenty, chociażby dwa lata temu stypendium naukowe, w tym roku stypendium marszałka. Ci uczniowie bardzo pięknie promują naszą gminę Wojcieszków i z tego naprawdę trzeba się cieszyć. Dodatkowo, proszę Państwa, motywują następne pokolenia. Dobry przykład, dobry wzór zawsze będzie szedł ciężką pracą i wysoką średnią w przypadku ucznia szkół podstawowych i ponadpodstawowych.
A teraz zasłużone wakacje.
A teraz, proszę Państwa, zasłużone wakacje, słusznie. Wielu osobom życzyłam przede wszystkim spokojnych, udanych wakacji, udanego odpoczynku. Życzę tego uczniom, rodzicom, bo przecież czas wakacji po normalnym roku nauki, bo ten rok był takim normalnym rokiem nauki, jest czasem na odpoczynek, czasem zasłużonym. Cieszcie się Państwo sobą, cieszcie się rodziną, cieszcie się wszystkim, co dobrego Was doświadczy. I cóż, spotykamy się czwartego września, bo czwartego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku rozpoczynamy kolejny rok szkolny i mam nadzieję, że zawsze z lepszym sukcesem, a na pewno nie